Czy istnieje osoba, która nie rozpozna tego ptaka? Tak jak nie każdy musi znać 470 polskich gatunków, to jednak barżanta widział chyba każdy. A przynajmniej samca, który swoim upierzeniem zdecydowanie przyciąga ludzki wzrok. I nie tylko myśliwych. Ale przyjrzyjmy się jeszcze raz. Czy na pewno wszystko w tym ptaku pasuje? Czy nie wygląda on nieco zbyt rajsko? Egzotycznie? Należy on do rodzaju grzebiących, które z reguły są kolorowe. Ale jeśli porównamy głuszca czy cietrzewia, nasuwa się pewne pytanie. Co ten barżant robi w polskiej przyrodzie? Przecież był od zawsze, czyż nie? No nie do końca. Ale spokojnie. Dzisiaj przejrzymy ten gatunek od czubka dzioba do najdłuższej sterówki. Zapraszam do oglądania. Samiec bażanta zwyczajnego. Bez wątpienia klejnot każdej polskiej wsi. W naszym kraju nie spotkamy innego ptaka o podobnych rozmiarach, który charakteryzowałby się tak barwnym upierzeniem. Biała obrączka na szyi, długi, pasiasty ogon oraz mieniące się w słońcu, złote upierzenie. To wszystko sprawia, że nawet totalny laik nie pozostaje obojętny. Tylko... no właśnie. Jak to możliwe, że w naszej awifaunie zadomowił się tak odmienny gatunek? Aby to wyjaśnić, musimy cofnąć się do lat 60. XVI wieku. Wyobraźcie sobie, że należycie do ówczesnej magnaterii. Wykorzystywanie chłopów i co niedzielne polowania na rodzime kuropatwy czy nawet wtedy pospolite głuszce i cietrzewie lekko się znudziły. Natomiast wiecie, że Zygmunt August ostatnio sprowadził piękny gatunek ptaka. I tak oto nastaje rok 1567, kiedy to po raz pierwszy udokumentowano sprowadzenie bażanta do celów hodowlanych w okolicach Krakowa. Bez wahania wy, jak i wszystkie największe rody szlacheckie, robicie to samo. Rozpoczyna się introdukcja na masową skalę. Początkowo jednak nie były to dzikie populacje. Odchowane osobniki wypuszczano, by zapewnić sobie ładnie wyglądające trofeum polowania. Na początku XX stulecia barżanty, choć tworzyły już naturalne populacje i dość regularnie wyprowadzały lęgi. To przez długi czas nie mogły się zadomowić u nas na stałe. Polski przyrodnik i ornitolog, hrabia Kazimierz Wodzicki, w swoim fundamentalnym dziele, tak opisał barżanta w połowie XIX wieku. Barżant nie jest ptakiem krajowym. Sprowadzony on został do nas z zagranicy. Nie znajdujemy go nigdzie w stanie zupełnej dzikości. Wszędzie tylko w zwierzyńcach i ogrodach jest hodowany a czasem wypuszczony na wolność, trzyma się w pobliskości miejsca, gdzie się wykluł i nie oddala się zbytecznie. W królestwie polskim mniej jest zwierzyniecków, w których by się barzanty znajdowały, aniżeli w Galicji i w Wielkim Księstwie Poznańskim. Zamykając rozdział pochodzenia barzanta, należy przytoczyć fakt, że jego ojczyzną jest Azja, szczególnie Chiny, których również miał głęboko zakorzenioną tradycję. Najprawdopodobniej jednak ekspansje na Amerykę i Europę zapoczątkowały populacje z Gruzji. Skoro temat zasiedlania naszych ziem już wyjaśniliśmy, to przydałoby się poświęcić nieco uwagi samemu wyglądowi. Jednak zaczynanie od wskazówek jak go rozpoznać byłoby niemądre, chociaż nie każdy zdaje sobie sprawę o różności między samcem i samicą. Samiec barżanta, zwany również kogutem, to prawdziwy klejnot wśród ptaków zamieszkujących polskie krajobrazy. Jego ubarwienie to eksplozja barw, która sprawia, że trudno przejść obok niego obojętnie. Głowa i szyja mienią się metaliczną zielenią, często z granatowymi lub fioletowymi refleksjami, a zdobią je charakterystyczne czerwone korale wokół oczu. Często spotykamy również odmiany z białą obrożą na szyi, która dodaje mu elegancji. Pióra na grzbiecie i bokach samca są przeważnie brązowo-złociste z delikatnymi, ciemniejszymi prążkami i plamkami, tworzącymi skomplikowany wzór. Piers jest zazwyczaj intensywnie czerwono-brązowa, przechodząca w jaśniejsze odcienie na brzuchu. Niezwykle charakterystyczny jest jego długi, klinowaty ogon składający się z licznych, warstwowych piór o brązowym, prążkowanym wzorze. Ogon ten może osiągać nawet pół metra długości, co czyni sylwetkę samca wyjątkowo smukłą i majestatyczną. Natomiast samica? Tutaj można zauważyć znaczące podobieństwo do żeńskich przedstawicieli Głuszca i Cietrzewia. Jej upierzenie jest tonowane. W odcieniach brązu, beżu i szarości, z delikatnymi, ciemniejszymi prążkami i plamkami, które doskonale maskują ją wśród traw i zarośli. Brak jej jaskrawych barw samca, To jest typowe dla ptaków, gdzie to samica zajmuje się wysiadywaniem jaj i opieką nad potomstwem. Natura zadbała, by była jak najmniej widoczna dla drapieżników. Jej ogon jest krótszy, a sylwetka bardziej krępa. Dzięki temu, choć mniej efektowna, doskonale przystosowała się do życia w gęstwinie. A skoro o życiu mowa, warto przeanalizować predyspozycję barżanta do polskiego biotopu oraz to, jak wygląda jego cykl życia. Gatunek ten to mistrz adaptacji, który potrafi zasiedlić różnorodne środowiska. Jego idealne siedlisko to mozaika krajobrazowa. Pola uprawne przeplatane z kępami drzew i krzewów. Zadrzewienia śródpolne, skraje lasów, doliny rzeczne z zaroślami. Wszystko to zapewnia im schronienie przed rapieżnikami i miejsce na gniazdowanie. Równie ważne są otwarte przestrzenie, gdzie ptaki mogą sprawnie żerować i tokować. Kiedy barząd znajdzie się w niebezpieczeństwie, stosuje interesującą strategię, której nie możemy pominąć. Wielu z nas zapewne podczas spacerów w jego środowisku czy nawet ornitologicznych wypraw spotkało się z taktyką barżanta na drapieżników. W obliczu zagrożenia szybko chowa głowę, często kuca i nieruchomieje, co utrudnia drapieżnikom zauważenie go. Potrafi przy tym niemal bezszelestnie zmienić pozycję, co prowadzi do dezorientacji i nie tylko lisa, ale też ornitologów amatorów sytuacji, kiedy obcy organizm jest już na krytycznie bliskiej odległości, barżant gwałtownie wzbija się w powietrze i odlatuje z charakterystycznym dźwiękiem. Wiele osób myśli, że tak opasła kura nie potrafi latać i tu się mylą. Choć barżanty nie dorównują jeżykom czy jaskółkom, to Niemniej jednak w obliczu zagrożenia potrafią bez problemu przemieścić się w locie. Choć dużo lepiej poruszają się na lądzie. Tak, są świetnymi biegaczami. Wracając do ich preferowanego siedliska. Unikają zwartych lasów i całkowicie otwartych przestrzeni. Nie znajdziemy ich też w górach powyżej 600 do 800 metrów nad poziomem morza. Preferują tereny o łagodnym klimacie, choć dobrze znoszą mrozy, o ile śnieg nie zalega zbyt długo. Ciekawą adaptacją do życia w klimacie umiarkowanym jest zdolność do gromadzenia tłuszczu na zimę. Jesienią bażanty potrafią zwiększyć swoją masę nawet o 30%, tworząc naturalną poduszkę termiczną. Ważnym elementem środowiska są także źródła wody, choć bażanty mogą długo obywać się bez picia, czerpiąc wodę z pokarmu, to jednak chętnie korzystają ze stawów i strumieni. Przejdźmy teraz do kwestii, która budzi wiele emocji: polowania na bażanty. Tak jak wspomnieliśmy wcześniej, od wieków był symbolem łowieckiego prestiżu. Polowania na te ptaki, zwłaszcza w formie tzw. polowań zbiorowych, stały się nieodłącznym elementem polskiej tradycji myśliwskiej. Według powszechnej opinii mięso tego gatunku jest bardzo smaczne, z nutą dziczyzny, znacznie różniące się od domowego drobiu. Jeśli jakiś myśliwy ogląda ten film, chętnie przeczytam opinię o bażancie w komentarzach. Nie da się jednak zaprzeczyć, że ta tradycja jest głęboko zakorzeniona w polskim łowiectwie. Środowiska związane z ochroną praw zwierząt często zwracają uwagę na ich dobrostan, ale pod uwagę nie jest brany pewien argument. Chociaż polowanie na kuropatwy czy przepiórki w czasie gdy ich populacja tak drastycznie spadła na przestrzeni lat, ma prawo budzić uzasadnione kontrowersje, to jednak bażanty nie są u nas rodzime. Warto pamiętać, że większość z nich, na które się poluje, pochodzi z hodowli i jest wypuszczana specjalnie na potrzeby łowiectwa. W naturalnych warunkach bez wsparcia człowieka, bażanty, choć potrafią tworzyć stabilne populacje, to jednak są wrażliwe na drapieżniki, surowe zimy i brak odpowiednich siedlisk. I tutaj dochodzimy do kolejnego zagadnienia: jaki jest wpływ bażanta na krajową faunę? No cóż, ciekawy temat. Najpierw jednak, może przypomnę, z czego znamy gatunki inwazyjne szopy-pracze, norki amerykańskie i raki pręgowane. Te wszystkie zwierzęta wypierają rodzime ptaki, saki czy skorupiaki. jest to niepodważalny fakt. Jednak bażant, jak już wiecie, żyje w Polsce od zalania dziejów. No może prawie. Nie jest drapieżnikiem i nie przenosi chorób. A nawet zjada stonkę ziemniaczaną, która przecież jest szkodnikiem w rolnictwie. A rodzime gatunki kuraków nie są nią zainteresowane. Nie ingerują w życie kuropat czy przepiórek. Tak, zajmują podobne siedliska, lecz barżant jest ptakiem stosunkowo łagodnym i nie wypiera rodzimych gatunków. Jedynym argumentem przeciw omawianemu dzisiaj ptakowi może być sporadyczne konkurencje z cietrzewiami i głuszcami. Choć jeśli porównamy inne gatunki inwazyjne, to barżant naprawdę ma tutaj znikomy udział. Podsumowując, jest jednym z nielicznych przybyszów z daleka, który neutralnie wpływa na polski krajobraz. W okresie lęgowym, kiedy dostęp do naturalnego pokarmu jest ograniczony, barżanty chętnie korzystają z dokarmiania przez ludzi. Zazwyczaj robią to myśliwi, ale w zasadzie każdy może się tego podjąć we własnym zakresie. Najczęściej podaje im się ziarna zbóż, kukurydzę, a także owoce. Z tym ostatnim pokarmem należy jednak uważać. Jeśli owoce są sfermentowane, a szczególnie te wykorzystywane w produkcji wina, mogą wywołać u takie same skutki uboczne jak etanol dla człowieka. O ile wizualnie będzie to zabawne, a nawet istnieje szansa, że będzie można schwytać takiego osobnika bez większego wysiłku, to niewątpliwie lepiej mieć to na uwadze. Czy zatem barzant jest pożyteczny, czy wręcz przeciwnie? Odpowiedź nie jest jednoznaczna. Z pewnością jest to ptak piękny, który wzbogaca nasze krajobrazy i cieszy oko zarówno myśliwych, jak i miłośników przyrody. Jego obecność ma także wymiar kulturowy i historyczny. Jednak z przyrodniczego punktu widzenia jest gatunkiem obcym, lecz w tym przypadku nie przynosi polskiej przyrodzie wielu strat. Czy potrzebujemy go w Polsce? To już jest kwestia dyskusji. Niektórzy cenią sobie go na równi z Bocianem czy Bielikiem, które są przecież symbolami Polski. Inni natomiast podkreślają jego odrębność w Awifaunie i uważają, że lepiej gdyby wrócił do swojej ojczyzny, czyli szeroko pojętej Azji. Chociaż patrząc na to, jak udało mu się rozprzestrzenić po Europie i nie tylko, jest to bardzo mało prawdopodobne. Nie da się zaprzeczyć, że Barząd Zwyczajny to ptak, który na stałe wpisał się w polski krajobraz. Choć nie jest naszym rodzimym gatunkiem, stał się nieodłącznym elementem wielu polskich pól i łąk. Jego barwne upierzenie i charakterystyczny głos sprawiają, że trudno go pomylić z jakimkolwiek innym ptakiem. Jednak za tą urodą kryje się także kilkusetletnia historia, polska tradycja, o której trudno byłoby zapomnieć. Warto o tym pamiętać, obserwując tego pięknego kuraka podczas spacerów po polskich bezdrożach. Tymczasem zgrabnie dotarliśmy do końca tego filmu. Jestem ciekaw Waszej opinii. Zostawcie w komentarzu. Dziękuję wszystkim za oglądanie i do usłyszenia.